Ciao a tutti, nazywam się Alessandro i to jest Italianissimo, czyli najbardziej włoskie przepisy. Lasagna, lasagna, lasagna. Ile przepisów jest na internecie o lasagne? Już głowa boli. A jak robić prawdziwa włoska lasagna? Skąd przepis się wzięło tak naprawdę? Lasagna pochodzi z regionu, który nazywa się Emilia Romagna. Jest dokładnie gdzie Bolonia się znajduje. Nie wiem, czy kojarzycie, ale każdy region we Włoszech tak naprawdę ma swój przepis. Ale dzisiaj będziemy robili najpopularniejsze danie prawdopodobnie na świecie. Jak robi prawdziwa włoska mama w niedzielę. To zapraszam do gotowania. Chodźcie ze mną. Dzisiejsze gotowanie będzie podzielone w trzech etapach, bo musimy zrobić makaron, sos beszamelowy i sos bolognese. Dzisiaj mamy dużo pracy. Do makaronu potrzebujemy mąki i jajek. Do sosu beszamelowego potrzebujemy mąki, masła, mleka i gałki muszkatołowej. Do posypania na koniec będziemy potrzebować startego parmezanu. Jeśli chodzi o sos bolognese, macie link na górze, gdzie jest przepis krok po kroku, bo już zrobiliśmy. Na blat wysypujemy mąkę i na środku rozrobimy dołek. Wlewamy jajka, roztrzepujemy ich delikatnie widelcem i zaczniemy powoli wymieszać z mąką. Zagniatamy ciasto około dziesięć piętnaście minut, aż będzie gładkie. Jeśli się wklei na ręce, to znaczy, że trzeba podsypać jeszcze trochę mąki.
Uformujemy z ciasta kulę, zawiniemy go w folię, odstawimy na trzydzieści minut do lodówki. A teraz zajmujemy się sosem beszamelowym. W rondelku umieścimy masło i na małej mocy palnika powoli się wytopi. W drugim nagrzejemy mleko. Pamiętajcie, że musi być letnie, a nie gorące. Kiedy już masło będzie płynne, dodajemy mąkę, ciągle mieszając zawartość rondelka. Gdy masa będzie już gładka, wlejemy całe mleko i dodajemy sól i gałkę. Zwiększymy moc palnika i cały czas mieszamy sos. Gdy sos osiągnie gęstość kisielu, jest już gotowy. Sos będzie gęstszy, gdy trochę ostygnie. Robimy teraz makaron do lasagne. Pokroimy część ciasta i rozgnieciemy najpierw dłonią na placek. Przed włożeniem ciasta między wałki należy je co rozwałkować, żeby pasowało do najszerszego ustawienia maszynki. Potem po prostu za każdym razem przekręcacie pokrętło o jedną wartość, oznaczając grubość ciasta i wałkujecie, aż osiągniecie jeden milimetr.
Rozwałkowane jak najcieniej ciasto kroić na płaty lasagne i układać na obrusie stołu. Makaron trzeba lekko przygotować. Wrzucimy go do gotowanej i solonej wody na około trzy cztery minuty. Wystudzimy makaron w zimnej wodzie i położymy z powrotem do obrusu. Naczynie smarujemy masłem. Na dnie rozkładamy makaron, wykładamy sos bolognese na równą warstwę i rozprowadzamy trochę sosu beszamelowego. Uwaga! Nie dodajemy za dużo, bo inaczej lasagna się rozpłynie później. Na końcu trochę parmesanu. Każdą warstwę lasagne nakłuwać od góry na przykład patyczkiem do szaszłyków, aby w czasie gotowania powietrze uciekało. I tak dalej do ostatniej warstwy. U mnie było pięć warstw. Minimum powinno być cztery. Pamiętajcie, że mniej to nie lasagna. Lasagna przed włożeniem do piekarnika musi odpocząć godzinę. Umieścimy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni przez czterdzieści minut. Ostatnie pięć do dziesięciu minut pod grillem dwieście stopni. Przed serwowaniem lasagna musi odpocząć jeszcze trzydzieści minut jak najmniej. Proszę Państwa, to jest dzieło sztuki, fantastyka, sì!
No i słuchajcie, taka lasagna jest po prostu wyśmienita, nie? Fantastyko, mua, palce lizać. Polecam oczywiście robić własny makaron, jeżeli macie maszynę do makaronu, bo smakuje o wiele, o wiele lepiej. Ale jeżeli nie macie, niestety trzeba, trzeba kupić. Wszystkie składniki będą tutaj na dole w opisie. Jeżeli spodobało Ci się ten odcinek, palec do góry i subskrybuj mój kanał na YouTubie. Zapraszam następnym razem, jak zwykle będą fajne włoskie przepisy. Ciao!